Czy wiesz, że istnieje jedna prosta herbatka, która może całkowicie zmienić twoje życie i sprawić, że skurcze nóg staną się tylko nieprzyjemnym wspomnieniem? Zostań ze mną przez następne kilka minut, a pokażę ci sekret, który zna już tysiące osób w twoim wieku, ale o którym nikt głośno nie mówi. Cześć, tu znowu twój przyjaciel, który zawsze ma dla ciebie najlepsze rady zdrowotne. Jeśli to twoja pierwsza wizyta na naszym kanale, serdecznie cię witam w naszej wspaniałej społeczności ludzi, którzy wiedzą, że wiek to tylko liczba, a prawdziwe życie dopiero się zaczyna po sześćdziesiątce. Kliknij ten czerwony przycisk subskrypcji i dołącz do nas już teraz, bo każdego dnia dzielę się z tobą sprawdzonymi sposobami na to, jak cieszyć się zdrowiem i witalnością przez długie, długie lata. Powiem ci szczerze, otrzymuję dziesiątki wiadomości od osób takich jak ty, które piszą do mnie o tym samym problemie. Pani Janina z Krakowa pisze, że budzi się w nocy z okropnymi skurczami łydek i nie może spać. Pan Stanisław z Gdańska opowiada, jak podczas spaceru z wnukami musi przystać, bo nogi go tak bolą, że nie może iść dalej. A pani Maria z Warszawy zwierza się, że boi się wyjść z domu, bo nigdy nie wie, kiedy te straszne skurcze ją dopadną. I wiesz co? Rozumiem każde z tych uczuć. Rozumiem tę frustrację, gdy twoje własne ciało jakby się przeciwko tobie zwraca. Rozumiem tę bezradność, gdy próbujesz wszystkiego, a nic nie pomaga. Ale dziś mam dla ciebie wspaniałą wiadomość, która może całkowicie zmienić twoje życie. Ta herbatka, o której ci opowiem, to nie jest żadna egzotyczna roślina z drugiego końca świata. To nie jest nic skomplikowanego ani drogiego. To jest coś, co prawdopodobnie masz w swojej kuchni albo możesz kupić w najbliższym sklepie za kilka złotych. A jednak jej moc jest tak wielka, że ludzie, którzy zaczęli ją pić regularnie, mówią, że to jak gdyby ktoś dał im nowe nogi. Ale zanim ci zdradzę ten sekret, muszę ci powiedzieć, dlaczego w ogóle mamy te okropne skurcze. Widzisz, nasze ciało to jak wspaniała maszyna, która przez dziesięciolecia służyła nam wiernie. Ale z czasem, tak jak każda maszyna, potrzebuje więcej uwagi i lepszego paliwa. Skurcze nóg to sygnał, że naszym mięśniom brakuje ważnych składników, które pomagają im pracować płynnie i bez bólu. Najczęściej chodzi o magnez, potas i inne minerały, które przez lata mogliśmy tracić przez różne leki, stres, czy po prostu dlatego, że nasze ciało nie wchłania już składników odżywczych tak dobrze jak kiedyś. I tu właśnie wkracza nasza cudowna herbatka. Tą magiczną rośliną jest pokrzywa. Tak, słyszysz dobrze, zwykła pokrzywa. Ta sama, która rosła w ogródku twojej babci i którą ona zbierała do różnych domowych lekarstw.
Nasze babcie wiedziały coś, o czym my zapomnieliśmy w pędzie nowoczesnego życia. Pokrzywa to prawdziwa skarbnica zdrowia ukryta w zielonych listkach. Jest pełna magnezu, który jest jak olej do silnika dla naszych mięśni. Zawiera też potas, który pomaga naszemu sercu i mięśniom pracować w rytmie. Ma w sobie żelazo, które niesie tlen do każdej komórki naszego ciała. I mnóstwo innych składników, które działają razem jak doskonała orkiestra. Ale to nie wszystko. Pokrzywa ma w sobie coś, co nazywa się krzem. To taki składnik, który pomaga naszym kościom i stawom pozostać silnymi i elastycznymi. Wyobraź sobie, że twoje stawy to zawiasy w drzwiach. Krzem to jak najlepszy smar, który sprawia, że te zawiasy nie skrzypią i działają płynnie przez lata. Teraz powiem ci, jak przygotować tę cudowną herbatkę, żeby wyciągnąć z pokrzywy wszystko, co najlepsze. To nie jest zwykłe zalanie wrzątkiem, jak z innymi herbatami. To jest prawdziwy rytuał zdrowia, który sam w sobie przyniesie ci spokój i radość. Najlepiej jest kupić suszoną pokrzywę w aptece lub sklepie zielarskim. Możesz też zbierać świeżą, ale pamiętaj, żeby robić to w rękawiczkach i z dala od ruchliwych ulic. Weź dwie łyżeczki suszonych liści pokrzywy na szklankę wody. Ale uwaga, nie zalewaj jej wrzątkiem od razu. Najpierw zagotuj wodę, potem odczekaj minutkę, żeby temperatura spadła do około osiemdziesięciu stopni. Dopiero wtedy zalej pokrzywę. Dlaczego to takie ważne? Bo wrzący wrzatek niszczy wiele cennych składników w ziołach. To jak gdyby spalić list przed przeczytaniem. Chcemy zachować wszystkie skarby, które pokrzywa ma nam do zaoferowania. Nakryj szklankę spodeczkiem i poczekaj piętnaście minut. To ważne, żeby nakryć, bo wiele cennych olejków może się ulotnić z parą. Podczas tego czekania możesz pomyśleć o czymś przyjemnym. Może o planach na jutro, może o wnukach. Ten czas oczekiwania to też część leczenia, bo spokój i pozytywne myśli to połowa sukcesu w walce o zdrowie. Kiedy herbatka będzie gotowa, przecedź ją przez sitko. Możesz dodać łyżeczkę miodu, ale nie zwykłego cukru. Miód ma swoje własne właściwości lecznicze i wspaniale uzupełnia działanie pokrzywy. Jeśli masz cukrzycę, możesz pić herbatkę bez słodzenia, bo pokrzywa sama w sobie ma delikatny, przyjemny smak. Ale kiedy pić tę herbatkę, żeby osiągnąć najlepsze rezultaty? To bardzo ważne pytanie, bo timing ma ogromne znaczenie. Najlepiej pić ją wieczorem, około godziny przed pójściem spać. Dlaczego? Bo właśnie wtedy nasze ciało przechodzi w tryb regeneracji i najlepiej wchłania wszystkie składniki odżywcze.
Poza tym, skurcze nóg najczęściej atakują nas w nocy, prawda? Więc to logiczne, że chcemy dać naszemu ciału odpowiednią ochronę właśnie przed snem. Herbatka z pokrzywy wypita wieczorem to jak założenie niewidzialnej tarczy, która będzie cię chroniła przez całą noc. Ale muszę ci powiedzieć o jeszcze jednej rzeczy, która może znacząco wzmocnić działanie tej herbatki. To jest cytryna. Tak, zwykła cytryna, którą pewnie masz w lodówce. Wyciśnij do herbatki sok z połowy cytryny, ale dopiero wtedy, gdy herbatka ostygnie do temperatury pitnej. Dlaczego cytryna jest tak ważna? Bo zawiera witaminę C, która pomaga naszemu ciału lepiej wchłaniać wszystkie te wspaniałe składniki z pokrzywy. To jak gdyby cytryna otwierała drzwi w naszych komórkach i mówiła: proszę bardzo, wejdźcie, jesteście mile widziani. Poza tym cytryna ma w sobie potas, który również pomaga w walce ze skurczami. Teraz chcę Ci opowiedzieć o pani Krystynie z Poznania, która napisała do mnie po trzech tygodniach picia tej herbatki. Przez lata cierpiała na okropne skurcze nóg, które budziły ją po kilka razy w nocy. Próbowała różnych leków, maści, ćwiczeń, ale nic nie pomagało na dłużej. Była już tak zdesperowana, że myślała o tym, żeby przestać wychodzić na spacery z koleżankami. Potem trafiła na mój kanał i postanowiła spróbować herbatki z pokrzywy. Pierwszego tygodnia nie zauważyła wielkiej różnicy, ale nie poddała się. Drugiego tygodnia skurcze zaczęły być rzadsze i mniej bolesne. A po trzech tygodniach napisała do mnie ze łzami w oczach, że pierwszy raz od lat przespała całą noc bez żadnego skurczu. Ale to nie koniec jej historii. Po dwóch miesiącach regularnego picia tej herbatki pani Krystyna zauważyła, że nie tylko skurcze zniknęły, ale też ogólnie czuje się lepiej. Ma więcej energii, lepiej śpi, nawet jej skóra wygląda zdrowiej. To właśnie jest moc natury, która leczy nas całościowo, a nie tylko jeden objaw. Tak samo pan Józef z Wrocławia, który przez lata męczył się z nocnymi skurczami tak silnymi, że żona musiała go masować w środku nocy. Po miesiącu picia herbatki z pokrzywy skurcze prawie całkowicie zniknęły. Ale co go najbardziej zaskoczyło, to fakt, że jego stawy też zaczęły mniej boleć, a on sam poczuł się o wiele silniejszy. To nie jest przypadek. Pokrzywa działa na całe nasze ciało, wspierając je tam, gdzie najbardziej potrzebuje wsparcia. To jak dobry przyjaciel, który nie tylko pomaga ci z jednym problemem, ale dba o ciebie w każdym aspekcie. Ale żebyś osiągnął najlepsze rezultaty, muszę ci powiedzieć o kilku dodatkowych rzeczach, które wzmocnią działanie tej herbatki.
Po pierwsze, regularność. Nie wystarczy wypić herbatkę raz na jakiś czas i czekać cudów. Nasze ciało potrzebuje stałego dostarczania składników odżywczych, żeby mogło się regenerować i wzmacniać. Pij tę herbatkę każdego wieczoru przez co najmniej miesiąc. Wiem, że w dzisiejszych czasach wszyscy chcemy szybkich rezultatów, ale natura ma swój własny rytm. Daj swojemu ciału czas, żeby mogło wykorzystać wszystkie dary, które dostajesz z pokrzywy. Po drugie, jakość ma znaczenie. Kupuj pokrzywę z zaufanych źródeł, najlepiej w aptekach lub sprawdzonych sklepach zielarskich. Unikaj pokrzywy zbieranej przy ruchliwych drogach, bo może być zanieczyszczona spalinami. Twoje zdrowie jest warte tych kilku złotych więcej za lepszą jakość. Po trzecie, słuchaj swojego ciała. Każdy z nas jest inny i może reagować nieco inaczej. Jeśli po tygodniu nie czujesz żadnej poprawy, spróbuj zwiększyć dawkę do trzech łyżeczek na szklankę. Jeśli herbatka wydaje ci się za mocna, zmniejsz do półtorej łyżeczki. Ty znasz swoje ciało najlepiej. Chcę też, żebyś wiedział, że pokrzywa może na początku mieć lekko moczopędne działanie. To normalne i właściwie dobre, bo twoje ciało pozbywa się zbędnej wody i toksyn. Ale jeśli to cię niepokoi, pij herbatkę wcześniej wieczorem, żeby mieć czas na skorzystanie z toalety przed snem. Jeszcze jedna ważna rzecz. Jeśli bierzesz leki na ciśnienie lub inne dolegliwości, skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem regularnego picia herbatki z pokrzywy. Nie dlatego, że pokrzywa jest niebezpieczna, ale dlatego, że może wzmocnić działanie niektórych leków, a my chcemy, żebyś był bezpieczny. Teraz powiem Ci o jeszcze jednym sekrecie, który może podwoić skuteczność tej herbatki. To jest imbir. Mały kawałek świeżego imbiru, wielkości paznokcia, dodany do herbatki podczas parzenia, może zdziałać cuda. Imbir poprawia krążenie krwi, co oznacza, że wszystkie te wspaniałe składniki z pokrzywy dotrą do Twoich mięśni szybciej i skuteczniej. Imbir ma też własne właściwości przeciwzapalne, co jest bardzo ważne, bo skurcze często związane są z drobnymi stanami zapalnymi w mięśniach. Poza tym imbir dodaje herbatce przyjemnego, rozgrzewającego smaku, który jest szczególnie przyjemny w chłodne wieczory. Jeśli nie masz świeżego imbiru, możesz użyć suszonego, ale weź wtedy tylko szczyptę, bo suszony imbir jest mocniejszy. A jeśli w ogóle nie lubisz imbiru, nie martw się. Herbatka z samej pokrzywy też będzie bardzo skuteczna. Chcę też, żebyś wiedział, że efekty tej herbatki mogą się różnić w zależności od przyczyny twoich skurczy. Jeśli są one spowodowane niedoborem minerałów, możesz poczuć poprawę już po kilku dniach. Jeśli przyczyna jest bardziej złożona, może to potrwać kilka tygodni. Ale nie poddawaj się. Każda szklanka tej herbatki to inwestycja w twoje zdrowie i komfort życia.
Pamiętaj też o tym, że oprócz picia herbatki możesz wspomóc swoje ciało innymi prostymi sposobami. Na przykład przed snem zrób sobie łagodny masaż nóg oliwą z oliwek z dodatkiem kilku kropel olejku lawendowego. To nie tylko rozluźni mięśnie, ale też da ci chwilę spokoju i relaksu. Możesz też robić proste ćwiczenia rozciągające przed snem. Nic skomplikowanego, po prostu delikatne krążenie stopami, prostowanie i zginanie nóg w kolanach. To pomoże poprawić krążenie i przygotuje mięśnie na noc. Jeszcze jedna rzecz, o której muszę ci powiedzieć. Pokrzywa ma jeszcze jedną wspaniałą właściwość, o której mało kto wie. Pomaga regulować poziom cukru we krwi. To oznacza, że jeśli masz problemy z cukrzycą lub przed cukrzycą, ta herbatka może ci pomóc w dwójnasób. Wysoki poziom cukru we krwi może uszkadzać nerwy, co często prowadzi do skurczy i bólów nóg. Więc poprawiając kontrolę nad cukrem, pokrzywa atakuje problem u źródła. To jak naprawianie przecieków dachu zamiast tylko wycierania kałuży na podłodze. Muszę ci też powiedzieć o tym, że pokrzywa wspiera pracę nerek. Nasze nerki to naturalne filtry organizmu, które pomagają pozbyć się toksyn i zbędnych produktów przemiany materii. Z wiekiem nerki mogą pracować mniej wydajnie, co może prowadzić do gromadzenia się substancji, które podrażniają mięśnie i powodują skurcze. Pokrzywa delikatnie wspiera nerki w ich pracy, pomagając im lepiej filtrować krew i utrzymywać właściwą równowagę minerałów w organizmie. To kolejny powód, dla którego ta prosta herbatka może być tak skuteczna w walce ze skurczami. Chcę też, żebyś wiedział, że pokrzywa ma długą historię jako roślina lecznicza. Już starożytni Grecy i Rzymianie używali jej do leczenia różnych dolegliwości. W średniowiecznych klasztorach mnisi uprawiali pokrzywę w swoich ogrodach ziołowych, wiedząc o jej niezwykłych właściwościach. Nasze polskie babcie też znały sekrety pokrzywy. Robiły z niej nie tylko herbatki, ale też zupy, które dawały siłę i zdrowie całej rodzinie. To nie jest żadna nowa moda, to jest stara, sprawdzona wiedza, którą warto przywrócić do naszego codziennego życia. Jeśli mieszkasz w mieście i martwisz się o dostępność dobrej pokrzywy, mam dla ciebie dobrą wiadomość. Wiele aptek i sklepów ze zdrową żywnością ma w ofercie wysokiej jakości suszoną pokrzywę. Możesz też zamówić ją przez internet od sprawdzonych dostawców. Kiedy już zaczniesz pić tę herbatkę regularnie, prawdopodobnie zauważysz nie tylko zmniejszenie skurczy, ale też inne pozytywne zmiany. Twoje włosy mogą stać się mocniejsze i bardziej błyszczące, bo pokrzywa zawiera składniki, które odżywiają cebulki włosowe. Twoja skóra może wyglądać zdrowiej i młodziej, bo pokrzywa ma właściwości oczyszczające.
Możesz też poczuć więcej energii i lepszy nastrój. To nie jest przypadek. Kiedy nasze ciało dostaje wszystkie potrzebne składniki odżywcze, czujemy się lepiej na każdym poziomie. To jak różnica między samochodem, który jedzie na rezerwie, a tym, który ma pełny bak najlepszego paliwa. Chcę też, żebyś pamiętał o tym, że zdrowie to nie tylko brak choroby, to stan pełnej witalności i radości życia. Każda szklanka herbatki z pokrzywy to krok w stronę takiego zdrowia. To inwestycja w to, żebyś mógł cieszyć się każdym dniem, żebyś mógł aktywnie uczestniczyć w życiu swoich bliskich, żebyś mógł realizować swoje plany i marzenia. Pamiętaj też o tym, że nie jesteś sam w tej drodze do zdrowia. Masz tutaj, na tym kanale, całą społeczność ludzi, którzy tak jak ty chcą żyć pełnią życia bez względu na wiek. Dziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach, zadawaj pytania, wspieraj innych. Razem jesteśmy silniejsi. Jeśli ta herbatka pomoże ci tak, jak pomogła już tysiącom innych osób, podziel się tym z rodziną i przyjaciółmi. Może twoja córka też cierpi na skurcze nóg po ciężkim dniu w pracy. Może twój sąsiad skarży się na te same problemy. Dobro trzeba dzielić, bo wtedy się mnoży. Na koniec chcę ci powiedzieć coś bardzo ważnego. Ty zasługujesz na to, żeby czuć się dobrze. Zasługujesz na spokojne noce bez bólu, na dni pełne energii, na życie bez ograniczeń. Wiek to nie wyrok, to tylko liczba. Prawdziwe życie może być piękne w każdym wieku, jeśli tylko damy sobie odpowiednie narzędzia. Ta prosta herbatka z pokrzywy może być jednym z takich narzędzi. Spróbuj jej przez miesiąc, daj swojemu ciału szansę na regenerację i wzmocnienie. Jestem pewien, że nie pożałujesz tej decyzji. Jeśli ten film był dla ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę i podziel się nim z osobami, które mogą potrzebować tej wiedzy. Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych cennych rad zdrowotnych. Jutro opowiem Ci o innym prostym sposobie na wzmocnienie kości, który może Cię bardzo zaskoczyć. Pamiętaj, że każdy dzień to nowa szansa na lepsze zdrowie i większą radość życia. Zacznij od dzisiejszego wieczoru, zaparz sobie herbatkę z pokrzywy i poczuj, jak Twoje ciało zaczyna się regenerować i wzmacniać. Życie po sześćdziesiątce może być najpiękniejszym okresem w Twoim życiu, jeśli tylko będziesz o siebie odpowiednio dbać. Do zobaczenia w następnym filmie, a tymczasem życzę Ci spokojnych nocy bez skurczy i dni pełnych energii. Pamiętaj, że zasługujesz na najlepsze zdrowie, a ja jestem tutaj, żeby Ci w tym pomóc.